Witajcie moi kochani, sekretni sąsiedzi przekazali mi pewne notatki, które mówią, albo raczej piszą, bo notatki nie mówią. Pisać w sumie też raczej nie piszą, bo to ktoś je napisał już. No dobra, po prostu istnieją, że dziś jest dzień, w którym musimy nakryć sąsiada na gorącym uczynku. Zapytacie, Jezu, jakim, jakim uczynku? No nie wiem, nie wiem, ale chociaż wiem, że nic nie wiem, a to już coś. Pamiętajcie, po chmurach nadchodzi słońce, a najlepiej być zającem. To jest kolejna prawda uniwersalna na tym kanale i jak jesteś zającem, to nie musisz się uczyć do matury jak ja. No jak ja mam się uczyć do matury, kiedy jeszcze paradokumenty trzeba komentować, no. I ten wstęp był tak pogmatwany i miał tyle sensu mniej więcej co całe moje życie, więc lecimy!
Wszyscy mamy sąsiadów, ale czy naprawdę wiemy, kim oni są? Oto Tymoteusz i jego matka Grażyna, stylistka.
Nie znalazłabyś dwudziestu złotych dla mnie? Proszę.
Może bym znalazła dla synalka kochanego, ale po tym plosę nie jesteś już moim synem. Pakuj walizy i nie chcę cię już tu więcej widzieć.
Dla Tymoteusza na pierwszym miejscu jest muzyka. Chłopak woli grać na gitarze niż się uczyć. W domu naprzeciwko mieszka jego dziewczyna Matylda. Jej matka jest bardzo surowa i dlatego dziewczyna nie chce, by dowiedziała się, że łączy ją coś z Tymoteuszem.
No nareszcie. Cześć.
Cześć.
Jak się masz?
A, szkoda gadać.
Ale nie, no, no ładnie wyglądałaś w tym końskim ogonie. No.
Przestań. Moja mama mnie wkurza. Ciągle traktuje mnie, jakbym miała osiem lat.
Czy jest możliwe, że córka ukrywa przed matką coś poważniejszego niż randki z sąsiadem?
A no ale co ona takiego może ukrywać? Nawet jak ukrywa starego w szambie, to już mnie to nie zdziwi. No był odcinek ze starym w szambie, także już nic mnie nie zdziwi. No bo ja w ogóle jak się tak zastanowić, to już tyle tych paradokumentów widziałem, że jakim cudem ja się jeszcze czemukolwiek dziwię.
Tego popołudnia Tymoteusz i Matylda razem wracają ze szkoły. To są nieliczne chwile, które mogą spędzać tylko we dwoje.
Myślę, że powinnaś jej powiedzieć całą prawdę już.
Co ty, oszalałeś? Przecież jak się dowie, to przecież nie będę miała życia już w ogóle i nie wypuści mnie na krok. Ona ma swoją teorię, że dopóki jestem w liceum, to nie mogę robić nic, a tym bardziej mieć chłopaka.
Matylda, to moja pierwsza prawdziwa historia miłosna.
Znam to uczucie, pierwsza miłość, coś pięknego, realna i ta nierealna. Ta i ta jest piękna, ale jeśli chodzi o tą nierealną, to miałem kiedyś dziewczynę w Panfu. Jak byłem w podstawówce, bo wtedy grałem w Panfu i dlatego miałem dziewczynę, bo jak się miało dziewczynę i ona miała premium, to wtedy mogła się jakoś tak podzielić z, z tobą tym premium. I właśnie dzięki niej miałem premium na Panfu, no byłem gold diggerem, okej? W sumie nawet nie pamiętam, jak to działało do końca, ale no coś w tym stylu. Albo ci mogła dawać rzeczy takie z premium, nie wiem.
Następnego dnia Tymoteusz zupełnie niespodziewanie otrzyma wiadomość od Matyldy, chociaż rozstał się z nią zaledwie dwie godziny temu.
Hej, mamo.
No hej. Jak poszła lekcja gitary?
A, dzięki. Było fajnie.
Y, Tam na stole masz list.
No to pismo Matyldy.
Hm, to dziwne, nie widzieliście się w szkole?
No, no tak, to dziwne. Tym bardziej, że zostawiło mi go w domu. Chce się ze mną spotkać, mam jej coś ważnego do powiedzenia.
I zostawiła ci list? Dlaczego? Przecież mieszka tuż obok. Tak mnie wkurza niepraktyczność tych paradoksowych postaci. Nienawidzę, kiedy ktoś robi takie bezsensowne rzeczy.
Jutro w naszym miejscu, pół godziny przed zajęciami.
Dziwne, takie tajemnice to nie w jej stylu. Bardzo się cieszę, że mój syn jest zakochany, zwłaszcza że w Matyldzie. Ta nasza sąsiadeczka to naprawdę fajna dziewczyna. Okej, nie sądzę, żeby tak samo reagowała jej matka Jolanta. Jest tak potwornie konwencjonalna, tak przedziwnie skonstruowana.
Uuu, a to ciekawe. Zawsze chciałem zobaczyć kogoś dziwnie skonstruowanego. Może na przykład ma same duże palce u stóp? To by było bardzo ciekawe i chciałbym się z nią zaprzyjaźnić.
W poniedziałek rano Tymoteusz czeka w umówionym miejscu na Matyldę. Nie ma pojęcia, o czym chce rozmawiać jego dziewczyna.
Matylda, to ja, Tymon. Słuchaj, czekam już od piętnastu minut. Odezwij się wreszcie, proszę cię.
Wow, nigdy nie widziałem tak randomowej ławki. Dlaczego ona tam jest? Chyba to jest taka specjalna ławka do tego spotkania. Spotkało się kiedyś czterech inżynierów: Wiesiek, Mietek, Grzesiek i Stasiek i postanowili, że w tym miejscu właśnie musi być ławka. Dlaczego? Bo kiedyś Tymoteusz musi na niej usiąść.
Kiedy Tymoteusz wrócił po lekcjach do domu, wciąż nie ma wieści od Matyldy. Dziewczyna nie przyszła również do szkoły, a chłopak szaleje z niepokoju.
Matylda ani nie przyszła dzisiaj rano na spotkanie, ani nie było jej w szkole. Próbowałem się z nią skontaktować, zostawiłem jej chyba ze dwadzieścia wiadomości.
Może jest chora, grypa żołądkowa podobno panuje. Na pewno się z tobą skontaktuje, jak będzie mogła.
Nie, mamo, o czym ty mówisz? Nawet jakby była ciężko chora, to i tak by się skontaktowała w jakikolwiek sposób ze mną.
A może zgubiła telefon?
Przypominam, że mieszkają tuż obok siebie. Nawet bez telefonu, ze złamaną nogą i anginą mogliby się porozumieć.
Albo zepsuł się jej? Nie martw się. Wszystko będzie dobrze.
Nazajutrz niespokojny Tymoteusz decyduje się pójść do Matyldy.
Dzień dobry pani.
Dzień dobry.
Przyniosłem Matyldzie lekcję. Pomyślałem, że jest chora, dlatego warto by było, jakby sobie przejrzała, co ostatnio robiliśmy.
To bardzo miłe z twojej strony, Tymoteusz, ale Matylda wcale nie jest chora.
Tak? A, a dlaczego nie przychodzi do szkoły?
Yy, trafiła nam się wspaniała okazja. Dzisiaj rano wyleciała do Stanów Zjednoczonych. Będzie tam studiowała na wspaniałej uczelni.
Nie, to słabe. Miałem nadzieję, że będzie akcja jak w Dlaczego ja ze znikniętym człowiekiem. Choć wiadomo, że te Stany Zjednoczone to nieprawda. Byłem tam i jej nie widziałem, także nie może tam być. Tak naprawdę to nie byłem, ale gdybym był, to bym jej nie widział.
Do Stanów?
Tak, bardzo się ucieszyła. Zawsze chciała studiować za granicą.
A, a nie wiem, a matura?
Nie martw się, wszystko przewidzieliśmy. Zdają korespondencyjnie ze Stanów, a teraz rozpoczęła kurs przygotowawczy do koledżu.
No i nie zostawiła żadnych wiadomości mi, ani, ani kolegom z klasy.
Nie, nie, wiesz, ona była tak zajęta przygotowaniami do podróży, że nie miała kompletnie na nic czasów. Przepraszam cię, teraz muszę iść z dziećmi odrabiać lekcje. Do widzenia.
Nie miała na nic czasów. Mhm. Nawet minuty na rozmowę nie miała czasów? I swoją drogą, poleciała tam przed maturą? Pa Pani Matyldo, matkę oszukasz, ciotkę oszukasz, może nawet ojca oszukasz, ale mnie nie oszukasz i widzów też nie. Chociaż w sumie to nas też czasami oszukasz, ale nie tym razem.
Nazajutrz przychodzi matka Matyldy z zaskakującą wiadomością.
Dzień dobry, zapraszam.
Dzień dobry, Grażynko. Przyszłam pożyczyć do ciebie wiertarkę, bo wiesz, koniecznie chciałam zamontować taką półeczkę i pożyczyłabyś mi, nie będzie z tym problemu? Ach tak, nie chciałam z tego robić wielkiej nowiny, ale coraz trudniej jest mi to ukryć. Wiesz, zupełne wariactwo, jestem w ciąży.
Gratuluję, a mogę wiedzieć, który to miesiąc?
Piąty, ale wiesz, dopiero od dwóch tygodni o tym wiem.
Czekaj, czekaj, minął jeden dzień od rozmowy z Tymoteuszem i wtedy jeszcze brzucha nie miała. I teraz mam pytanie, jakby no, może ktoś mi to wytłumaczy, po co ona ma ciążę udawać? I serio myślisz, że ktokolwiek w to uwierzy, ale napra- nie, naprawdę zastanawiam się, jaki ona może mieć profit z tego udawania ciąży i że jej córka gdzieś wyleciała.
Yy, bo wiesz, w moim wieku nie spodziewałam się.
Ale nie przytyłaś jakoś ostatnio?
Może troszkę, ale tak nieznacznie. Myślałam, że po prostu mam za mało ruchu, ale dopiero gdy mój ginekolog oznajmił mi tą dobrą nowinę, mój brzuch nagle jakoś zaczął rosnąć. Obłęd, prawda?
Tak, idealnie to opisałaś, obłęd, jesteś totalnie odklejona. Nic dziwnego, że córka poleciała do Stanów.
Dzień dobry, pani.
Dzień dobry, Dryblasie, jak się masz?
Nie, w porządku, dziękuję.
Yy, a jak tam przygotowania do matury?
W porządku. No. W, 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 chciałem zapytać panią w zasadzie...
Taka, o co?
Chodzi o Matyldę, bo ja i moi koledzy chcieliśmy się skontaktować z nią, ale no, gdyby miała pani jakiś numer telefonu może do niej.
Ale Matylda prosiła, żeby nie dawać żadnych namiarów absolutnie na nią. Ona teraz musi zająć się nauką. Wiesz, że też będzie zdawała maturę i jak najlepiej chce ją zdać. No i jeszcze ten kurs przygotowawczy. Musi dużo pracować.
Ta, brzmi jak coś, co powiedziałaby każda nastolatka. Słuchaj, no mama, będę się przygotowywała do matury, tak że nie chcę mieć żadnego kontaktu ze światem, nie chcę mieć już przyjaciół, nie chcę mieć w ogóle znajomych, żadnych e, chłopaka, którego kocham, też nie chcę widzieć. I proszę, nie podawaj im namiarów na mnie, bo chcę zniszczyć swoje życie towarzyskie.
Tak, ale też nie odpowiada na maile i, i gdyby miała może pani adres, na który moglibyśmy razem z kolegami wysłać te, te listy.
Listy możesz mnie dać i ja po prostu wyślę twoje i też kolegów listy razem z rzeczami, które będę wysyłać jej do Stanów. Ja tylko poznam jej właściwy adres. Może tak być?
No w porządku, no, jeśli to.
Jest jedyne rozwiązanie, to okej.
Ani trochę bym się nie zdziwił, gdyby jednak faktycznie Matyldę przetrzymywała w szambie. Albo w piwnicy, no bo często mówię, że ktoś jest odklejony, ale ona jest faktycznie naprawdę bardzo odklejona.
Grażyna martwi się o syna i chce porozmawiać z sąsiadką. Okazja nadarza się nazajutrz. Tylko czy uda jej się dowiedzieć czegoś więcej o Matyldzie?
Uff, nareszcie wypakowany. Wiesz co, jak sobie tak pomyślę, że muszę wszystko od nowa kupić dla mojego, dla małego dzieciątka. Przy czwórce dzieci to absurd.
No jak już tak spamujesz tymi dzieciakami, to nie sprzedawaj rzeczy dzieciakowych, no jaki to ma sens?
Jestem pewna, że wszystko pójdzie dobrze. A jak Matylda? Masz jakieś wieści od niej? Wszystko jej się dobrze układa w Stanach?
Tak, jest wszystko wspaniale. Ma już dużo przyjaciół, jest szczęśliwa, no i dużo pracuje. W ogóle nie żałujemy, że ją tam posłaliśmy.
Pomyślałam, że może mogłabym coś podobnego załatwić dla Tymka. Mogłabyś mi dać namiary tej szkoły, do której przyjęto Matyldę? Mogłabym zasięgnąć informacji?
Wiesz co, nie chciałabym cię martwić, ale jest to bardzo renomowana szkoła dla najlepszych.
W ten sposób chcę powiedzieć, że twój syn jest za głupi, a moja córka nie jest w żadnych Stanach Zjednoczonych, tylko przykuta do kaloryfera rozwiązuje arkusze maturalne.
I między nami mówiąc, jest bardzo droga, a niełatwo jest tam o stypendium. Wiesz, tak naprawdę to dostaliśmy ją te namiary po znajomości.
Rozumiem, wiesz, ale ojciec Tymoteusza mógłby za to płacić, jest w dobrej sytuacji materialnej, więc to nie byłby problem.
Grażynko, bardzo ci dziękuję za pomoc. Do widzenia.
Ależ ona potrafi wkurzyć tym swoim pobłażliwym uśmieszkiem. Grażynko, to bardzo, bardzo drogie. Bla, bla, bla.
O, mam chyba ulubioną swoją postać w historii paradokumentów, to jest właśnie ta kobieta, jest taka normalna. Wyobraźcie sobie, gdyby tacy rodzice byli w małolatach, to, to ten serial nigdy by nie powstał.
Przez kolejne dni Tymoteusz popada w coraz większą depresję. Grażyna nie wie, jak mu poprawić nastrój.
Serio? Przecież to proste, niech pójdzie sobie pobiegać.
Patrz, ojciec Matyldy wrócił.
Co? Rzeczywiście.
I nie widział córki przed wyjazdem?
To przecież w ogóle nie w jego stylu.
Dziwne.
Matylda wyjeżdża na długie miesiące, tysiące kilometrów stąd, a jej ojciec nawet nie przyjeżdża się z nią pożegnać? Taki modelowy ojciec, który dzwoni do swojej córeczki dwa razy dziennie, niezależnie na którym końcu świata jest. Nie, coś mi nie pasuje w tej całej sytuacji.
Dopiero to ci nie pasuje, a fake brzuch. Czy oni naprawdę uwierzyli w jej ciążę? Przecież on, on z nią rozmawiał dzień wcześniej, jak nie miała brzucha. No jakim cudem nie u-? Co to ma być za Etiopia umysłowa?
Tymoteusz jest przekonany, że rodzice Matyldy coś ukrywają. Decyduje się przeprowadzić własne śledztwo.
Tymoteusz? Co ty robisz tutaj z moim śmietnikiem, co?
E, no ja mam po prostu takie hobby, że wywracam śmietniki, a potem chowam ręce za siebie, no niektórzy tak robią. Nie no, ale jakby, dlaczego on to postanowił zrobić za dnia? Co za debil, każdy ninja wie, że lepiej działać pod osłoną nocy.
Nie no, no ten, ten, ten pies od Kwiatkowski tutaj biegał jak szalony i przewrócił pani kosz. I, i no, no chciałem posprzątać trochę, bo tu taki bałagan, ja, ja wiem. Bo, bo...
Dobrze, zostaw to, wiesz, ja już sprzątnę. Dobrze, idź już, idź.
Tak? Okej, no to do, do widzenia.
Do widzenia.
To moje listy do Matyldy. Jej matka ich w ogóle nie wysłała. Coraz lepiej rozumiem, dlaczego Matylda tak bardzo nie chciała jej o nas powiedzieć. Pozytywne jest to, że teraz przynajmniej wiem, że nie odpowiadała mi nie dlatego, że mnie nie kocha.
No wiesz, nawet jeśli jest więziona w piwnicy, to może cię nie kochać. Ale jest na to mała szansa, no bo jak można nie kochać kogoś, kto z miłości przewraca śmietniki? Swoją drogą, dlaczego uznał, że to będzie najlepszy sposób na rozpoczęcie śledztwa? No hmm, chcę zebrać em, jakieś niezbite dowody na to, że ona kłamie. Chcę się dowiedzieć, co ona kombinuje. O, tak, przejrzę jej śmietnik.
Teraz, kiedy Tymoteusz ma dowód na to, że Jolanta go okłamała, jeszcze bardziej martwi się o Matyldę. Jak będzie próbował ją odnaleźć?
Musisz mi dać jakieś dwie stówy.
Słuchaj, no nie ma czasu tłumaczyć, mam pomysł na biznes, gwarantowany tysiąc procent zwrotu. Dwa słowa, banany, ale takie, co nigdy nie mają tego ciemnego, takiego niedobrego. A? Fajny? Fajny pomysł, to dawaj te dwie stówy.
Dwie stówy to kupa forsy. Po co ci to?
No, chcę kupić panoramiczną kamerkę internetową, ale w dodatku jest tak mała, jak, jak guzik dosłownie.
Nigdy jeszcze tak dużego guzika nie widziałem.
I w życiu nikt jej nie zauważy.
Kamera?
No, no tak.
Ale po co?
No chcę wejść do Jolanty do domu, oczywiście jak nikogo nie będzie. Zainstaluję tą kamerę w salonie, a podgląd będę miał u siebie na górze w komputerze. Tylko w taki sposób dowiemy się, co tak naprawdę Jolanta kombinuje. No i coś więcej o Matyldzie się do, też dowiemy.
Absolutnie się na to nie zgadzam.
Ale dlaczego?
Dlaczego? Bo to nielegalne. No, nie można do kogoś wchodzić do domu pod jego nieobecność, jeszcze instalować tam kamerę. Wiesz, co grozi za szpiegowanie?
Nie no, no mamo, no.
Żadne mamo. Wyobraź sobie, że Jolanta cię widzi u siebie w domu, dzwoni na policję. Nawet nie zdajesz sobie z tego sprawy, co ty chcesz zrobić.
Zdaję sobie sprawę, chcę śledzić kobietę, która ukrywa swoją córkę nie wiadomo gdzie, jest totalnie obłąkana. I szacuneczek za tą kamerkę, bo tak się powinno rozwiązywać każdy problem sekretowo-sąsiadowy właśnie.
Tymoteusz, jak ci idą powtórki?
Te.
A co ty robisz z moją teatralną lornetką? No nie mów mi, że podglądasz sąsiadów. Tymoteusz, matura za dwa miesiące. Chcesz znowu oblać?
Już daj spokój o tej maturze, już nie chcę tego więcej słyszeć. Zresztą i tak cały czas myślę o Matyldzie. Poza tym matura muzykowi do niczego nie jest potrzebna. A ty co, zdałaś maturę?
Nie widzę związku.
Mhm, okej. Już daj spokój.
Nie wiem, masz inną lornetkę, bo ta jest jakaś, nie wiem, za małe zbliżenie ma.
Cud, że ma jakiekolwiek zbliżenie, co to ma być za gówno? Serio czymś takim chcesz podglądać sąsiadów? Jak już łamiesz prawo, to zrób to porządnie, Tymoteuszu. Kup sobie jakiś profesjonalny sprzęt albo ukradnij, to nawet lepiej, bo za darmo.
Nie mam innej lornetki. Tymoteusz, proszę cię, skup się teraz na maturze. Matylda wróci i będzie z ciebie dumna, że zdałeś maturę. O tym powinieneś teraz pomyśleć, o jej powrocie, bo taki dzień nadejdzie.
Kiedy?
Kiedy? No tego dokładnie nie wiem, ale pewnego dnia będzie pełnoletnia i zrobi to, co będzie chciała.
Pewnego dnia będzie pełnoletnia, przecież oni za niedługo piszą maturę. Jak się pisze maturę, to jest się pełnoletni. A ona to mówi tak, jakby miała być pełnoletnia, no nie wiem, no może za pięć lat.
Tymoteusz nie porzuca swojego śledztwa. Tego wieczoru jego cierpliwość zostanie w końcu nagrodzona.
Nie no, to, to jest niemożliwe, to jest jakiś obłęd.
Jakim cudem on zauważył coś przez szybę, przez tą lornetkę, jak było włączone światło? Bo wiecie, w nocy, kiedy jesteście w oświetlonym pomieszczeniu, to nie widzicie tego, co jest na zewnątrz, bo się odbija to wszystko. Bo co ja się w ogóle czepiam szczegółów, jak zwykle, komu to potrzebne?
Mamo, nie uwierzysz, co przed chwilą zobaczyłem.
Co się dzieje?
No, widziałem światło w pokoju Matyldy i widziałem ją samą za zasłonami jeszcze.
Jesteś pewien, że to była Matylda, a nie jej matka?
Jestem pewny na sto procent, no przecież wszędzie poznam Matyldę, nawet między tysiącem ludzi.
No to super, czyli Matylda wróciła.
No, no, <laughs> strasznie się cieszę, Boże.
Ja też się bardzo cieszę twoim szczęściem.
Dobra, to ja idę.
A gdzie ty lecisz?
No, zobaczyć Matyldę.
O tej porze jest za piętnaście dwunasta, nie możesz o tej porze iść do sąsiadów.
W sumie masz rację.
Czemu oni są tak głupi? Wkurza mnie to. Skoro wie, że matka Matyldy coś kręci, to dlaczego nie połączy faktów, że ona tak naprawdę nigdy nie wyjechała? Tylko jakim cudem nie udało się jej skontaktować z Tymoteuszem? Oto jest pytanie bez odpowiedzi.
Z samego rana Tymoteusz spieszy do sąsiadów, przekonany, że zaraz zobaczy Matyldę.
Dzień dobry.
Dzień dobry, Tymoteusz, co ty tutaj robisz?
Nie no, przyszedłem zobaczyć się z Matyldą, bo widziałem, że wróciła.
Ale co ty, chłopcze, zupełnie zbzikowałeś, ona nie wróciła.
Ale jak to? No, no widziałem ją wczoraj w pokoju.
No dobra, ale chyba musiała wyjechać, żeby wrócić, więc tak jakby no teoretycznie ona nie kłamie, no bo nie wyleciała, więc nie mogła wrócić. Po prostu cały czas tam była, nie?
Dosyć tego. Słuchaj, ja mam swoje obowiązki, nie zawracaj mi głowy. Do widzenia.
No, no.
To jest nie do zniesienia mieć takich sąsiadów. Na dodatek ten źle wychowany dzieciak mógł wszystko popsuć.
Mógł wszystko popsuć. Dobra, teraz naprawdę się jej boję, no jakby nie mam pojęcia, co jest jej misternym planem.
Tymoteusz, a co ty robisz z tym aparatem?
To aparat taty no, ma dziesięciokrotnie większe zbliżenie niż twoja lornetka.
Jak Jolanta zobaczy, co robisz, to może cię zaskarżyć.
Nikt mnie nie zobaczy, mamo, daj spokój, no przecież... Nie, no, no w życiu.
Dobra, podaj jeden argument, dlaczego ktoś miałby cię nie zobaczyć. Nie, no weź, no przecież, no, no w życiu, no gdzie, no gdzie ktoś miał. A, dobra, dobra.
Nie dam spokoju, dawaj ten aparat i wracaj do pracy, no już.
Czekaj, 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 czekaj.
Co?
S- sama zobacz, patrz.
Ale numer. Ona zdejmuje sztuczny brzuch ciążowy. Ty, chodź.
Grażynka, czy coś się stało?
A ty już nie jesteś w ciąży, Jolu?
Dlaczego tego brzucha nie założyła znowu? No nie dość, że jest obłąkana, to jeszcze na dodatek głupia, no jakby to nie zajmuje tak dużo czasu chyba. Mogła to zrobić, zanim otworzyła drzwi.
Y, tak, oczywiście, że jestem, tylko wiesz, ta bluzka tak zakrywa brzuch.
Proszę cię, przestań wreszcie kłamać.
Tak, właśnie, niech pani przestanie kłamać. Gdzie jest Matylda?
Dosyć tego! Przestańcie nazywać mnie kłamczuchą. Mam tego wszystkiego dosyć.
Nie odejdę stąd, dopóki nie poznam prawdy. Mam dowody, mam zdjęcia.
Tak, udowodnimy wszystkim, że kłamałaś, chodząc z tym sztucznym brzuchem.
Tak, kłamałam, no i co z tego? Nie będę się wam w ogóle tłumaczyła.
Ale Tymoteusz martwi się o Matyldę. On wie, że ona tutaj jest. Dlaczego ją ukrywasz?
Ach, on opowiada bzdury takie.
Tak? To zaraz zawiadomię służby socjalnej i liceum, że Matylda zaginęła. I natychmiast się tutaj zjawią.
A ja to potwierdzę.
Jolanta zdecydowała się w końcu powiedzieć całą prawdę.
Przeważnie mam jakieś podejrzenia, chociaż o co chodzi, ale teraz? No nie wiem, jakie potencjalnie korzyści mogłaby czerpać Matylda, czy tam matka Matyldy z tego wszystkiego.
Co takiego wyjawi swoim najbliższym sąsiadom?
To wszystko twoja wina, Tymoteusz.
Moja wina?
Pewnie wcale nie twoja wina, no ale co zrobisz, jak ona ma nierówno pod sufitem?
Tak, Matylda skarżyła się od kilku dni, że boli ją brzuch. Zabrałam ją do lekarza, a on powiedział, że Matylda jest w ciąży już prawie piąty miesiąc.
Co?
Co? No, ona jest w ciąży i mi nic o tym nie powiedziała?
Okej, zmieniam zdanie, to jest jednak bardzo twoja wina.
Tak, no sama nie wiedziała, ja też się nie zorientowałam, no brzuch jej nie rósł. Ja też jak byłam w ciąży w siódmym miesiącu, to nikt jeszcze o tym nie wiedział. No widocznie ma taką urodę po mnie.
Ty ją ukrywałaś przez ten cały czas? A co zamierzałaś zrobić z dzieckiem? Porzucić je, tak?
Nie, ale Matylda zgodziła się ukrywać swoją ciążę.
I co? I, i nie chciałyście mi o tym w ogóle powiedzieć?
Ja chciałam wychować jej jako swoje, aby Matylda zdała maturę, poszła na studia. Dopiero po porodzie chcieliśmy powiedzieć, że wróciła ze Stanów.
I przez cały ten czas miała siedzieć w pokoju i nie kontaktować się ze światem? Nie no, wspaniały plan, który ma duże szanse na powodzenie.
Jola,
Dlatego zwlekaliśmy z tym.
Jola, wymyśliłaś straszną historię.
Nie wiem, jak mogłam wymyślić podobny scenariusz i namówić do tego córkę, ale zrobiłam to między innymi dlatego, że sama urodziłam Matyldę w bardzo młodym wieku.
Tymek?
Matylda?
Myślałam, że już mnie nie kochasz.
Co k***a, myślałaś, że już cię nie kocha? Przecież całymi dniami jedyne co to próbował się z tobą skontaktować, no i wy wywrócił śmietnik.
No jak to? No, przecież pisałem es em esy, dzwoniłem, wysłałem maile.
Maile? Jakie maile? Cały czas siedziałam przy komputerze, przyklejona do skrzynki mailowej.
Co?
Matylda, dlaczego tak na mnie patrzysz?
No nie wiem, bo jesteś najgorszym człowiekiem w historii ludzkości, albo chociaż tego odcinka.
Mamo, przestań już w końcu kłamać!
Przepraszam, ale wiedziałam, że Tymek będzie namawiał cię do urodzenia tego dziecka i poprosiłam twojego ojca, żeby włamał się na skrzynkę pocztową i... Przepraszam.
To bardzo wygodne mieć męża informatyka. Wiesz co?
Gówno, Jezu, uwielbiam to, jak ludzie myślą, że jak ktoś jest informatykiem, to automatycznie też hakerem.
Tymoteusz i Matylda zdecydowali, że nie będą się ukrywali i wychowają swoje dziecko we dwójkę. Dziewczyna wybaczyła swojej matce i kontynuuje naukę w szkole. Jolanta i Grażyna zaprzyjaźniły się i przygotowują się na przybycie dziecka na świat. A wy znacie dobrze swoich sąsiadów?
Tak, z każdym mam dziecko, albo raczej każdy jest w ciąży ze mną. I powiem wam, że naprawdę muszę kończyć ten odcinek, bo szczerze, tak mi się chce srać. No także mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę, jakiś komentarz. Ja naprawdę muszę zawijać to szybko. Eluwina!